Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o Bitcoinie. Przeprowadzimy sobie analizę krótkoterminową, rzucimy również okiem na większe interwały. Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co robią wieloryby. Pojawia się wiele pytań w komentarzach, czy oni akumulują, czy tylko kombinują, więc rzucimy sobie na odświeżone, rzucimy sobie okiem na odświeżone dane on-chain. Yy, Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, jak zawsze zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia. I może zanim zaczniemy, chciałem Was jeszcze troszkę przestrzec, już dawno o tym mówiłem, ale uważajcie w komentarzu na YouTubie, walczę z tym spamem jak tylko mogę, ale czasami jest po sto dwadzieścia dwieście wpisów naraz. Nie będę Was prosił o dołączenie do WhatsAppa, do Telegramu, nie ma tam żadnej grupy i tak dalej, i tak dalej. Także uważajcie, bo ja na pewno na WhatsAppa ani na Telegrama Was nie zapraszam, tak? Także proszę, bądźcie ostrożni. Dobra, może przejdźmy do samego Bitcoina. Jak widzicie, patrzymy tutaj na czterogodzinny interwał. Pozwoliłem sobie nanieść troszkę inną strukturę na ten czterogodzinny interwał. Wydaje mi się, że to może troszkę ułatwić osobom, które na to patrzą, perspektywę. Co to znaczy? Jeżeli teraz patrzycie na tą niebieską linię, na ten ruch korektywny A B C, czyli A B C, jest to nasz makro dzienny ruch, tak? I nanieśliśmy go sobie tutaj na ten czterogodzinny interwał, żeby niejako każdy, kto na to patrzy, rozumiał perspektywę krótkoterminową, ale wiedział też, gdzie się spodziewamy, że struktura może nas zanieść w perspektywie długoterminowej, ok? I tutaj, żeby nie było od razu komentarzy, że naganiam tutaj na trzynaście tysięcy dziewięćset, na retest tych, tych szczytów, o których wielokrotnie rozmawialiśmy, to jest struktura makro, ok? Tak jak mówiłem wcześniej, struktura może być wybita, może być napędzona, w zależności od tego, jakie mamy tutaj czynniki zewnętrzne, które oddziałują na strukturę. Tylko chciałem Wam powiedzieć, że te niebieskie A B C jest tu struktura makro, coś, na co patrzymy w długim terminie. Zaś nasze ruchy krótko, krótko średnioterminowe są oczywiście to, to żółte i białe ruchy, tak? Dobra, może przejdźmy do samego Bitcoina. I teraz co się dzieje w obecnej chwili? Zobaczyliśmy to odrzucenie tutaj na tym poziomie osiemnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem. Postawiliśmy sobie FIBO bazując na tym lokalnym dołku niespełna szesnaście tysięcy siedemset, tak? Rozmawialiśmy w ostatnich odcinkach, że będzie korekta, mówiłem o tym, że będzie korekta. Jedynym smaczkiem było to, czy utrzymamy poziom siedemnaście tysięcy trzysta w drodze w dół, czy też nie. Wiemy, że, go, że utraciliśmy ten poziom i niejako wróciliśmy do tego poziomu szesnaście tysięcy siedemset niespełna, by testować te lokalne dołki. I tak jak rozmawialiśmy sobie tutaj E, wczoraj na, na Discordzie mówiłem o tym, że spodziewamy się tutaj prawdopodobnie jeszcze zejścia w dół, tak? Mimo tego, że ta akumulacja bardzo mocno trwała, tutaj długo trwała na tym poziomie jeden F I B, czyli tutaj na tych dołkach. Mówiłem o tym, że spodziewam się zejścia w dół, żeby jeszcze do końca, do końca wywalić, albo może na, wywalić te, te longi, tak, na dużym lewarze, bo wiadomo, że po takim zjeździe, kiedy zobaczyliśmy tak korektywny ruch, dużo osób już ładowało się w longi, tak? Szczególnie tutaj, kiedy zobaczyli, kiedy tak z podstawowego toku myślenia widzicie ten korektywny ruch i on wygląda jak takie A B C, tak? Wtedy oczywiście po konsolidacji, mm, po konsolidacji oczywiście osoby spodziewają się szybkiego odbicia. Jednak w tym przypadku nie jest to jakby prawda, dlatego że moim zdaniem po pierwsze nie była to korekta A B C, tylko jakbyśmy tak naprawdę się przyjrzeli, było to W, X, Z, X, Z, tak? I to jest nasza korekta. I tutaj w tym ruchu W, X, Y, X, Z mieliśmy też tą boczną akumulację tutaj, tak? I to jest tak zwany, tak zwany pattern kontynuacyjny, czyli formacja kontynuacyjna, więc oczywiście tutaj <clears throat> moim zdaniem sygnał z tej korekty był taki, że ona wcale nie zakończyła się na tym poziomie one F I B, tak? Czyli na tych tutaj dołkach na poziomie szesnaście tysięcy siedemset. Jeżeli nie zakończyła się na szesnaście tysięcy siedemset i spodziewamy się jeszcze troszkę ruchu w dół, no wiemy, że potencjalnie utracimy to wsparcie, tak? I wiemy, że nasze kolejne cele były o tutaj, czyli jeden dwa siedem dwa, szesnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć, jeden cztery jeden cztery, szesnaście tysięcy i jeden sześć jeden osiem, nasz główny cel piętnaście tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć, tak? W momencie, kiedy utraciliśmy, kiedy utraciliśmy to kluczowe wsparcie, no tutaj pisaliśmy, że no te szesnaście trzysta, szesnaście dwieście jest na kartach, no i jak widzicie ten knot, on niejako praktycznie idealnie przebadał tutaj ten poziom jeden dwa siedem dwa, tak? Czyli nasz pierwszy cel techniczny po utracie lokalnych dołków został osiągnięty i teraz widzimy wybicie. Oczywiście jest to, <clears throat> jest to szeroko powiązane właśnie z tym, że musieliśmy troszkę tutaj jeszcze wyczyścić rynek. Wprawdzie jak patrzyłem tutaj na Total Liquidations, było to tylko dwadzieścia sześć milionów, także nie był to w ostatnich dwudziestu czterech godzinach o, o, oczywiście, bo we wcześniejszych, kiedy była ta większa korekta, <clears throat> z tego co pamiętam było osiemdziesiąt cztery miliony, także już trochę więcej, bo mamy nawet takie momenty, że poziomy likwidacji są na poziomie pięć czy osiem milionów, to tak prawdę mówiąc to są drobne, tak? Także niewiele też się dzieje na tym rynku i to też pokazuje, że nie mamy wiele volume, tak? Że, że to volume wciąż jest słabe I niejako bym powiedział, że tylko, może to głupio zabrzmi, ale że ulica dyktuje jakby warunki na tym rynku w tym momencie, tak? Oczywiście do tego dochodzą manipulanci, market makers, giełdy, boty i tak dalej. Ale widać, że nie ma tutaj jakichś mega potężnych ruchów, co pokazuje też poziom y, likwidacji, jaki mieliśmy, tak? Oczywiście po znalezieniu tego dołka korekty A, która była tutaj, tak jak powiedziałem, tym ruchem W X, Y X Z, mamy tutaj dołek fali A, no i teraz szukamy, gdzie będzie nasze odbicie fali B, tak? Żeby zobaczyć, gdzie potencjalnie możemy zobaczyć to odbicie, mając z tyłu głowy już, że nasze czterogodzinne R S I, stock R S I wzrasta. Okay, my wiemy, że nie będzie to prawdopodobnie zbyt silny impuls. <clears throat> Ja osobiście uważam, że szczytem tej pompy, jeżeli ona w ogóle będzie w stanie przebić siedemnaście tysięcy, byłby tutaj poziom siedemnaście tysięcy trzysta, tak? Wydaje mi się, że wcześniej był to tak wyraźny poziom wsparcia i oporu, o tutaj i o tutaj, że na dobrą sprawę przetestowanie tego poziomu byłoby już tutaj jakimś krótkoterminowym sukcesem, tak? Jeszcze jak wrzucimy sobie na to wszystko nasze, nasze średnie kroczące na czterogodzinnym interwale, zobaczycie, że udało nam się przebić przez dwudziestkę, ale wciąż mamy nad głową tutaj pięćdziesiątkę, właśnie w okolicach siedemnastu tysięcy, tak? Także w zależności od tego, jakie będziemy mieli volume, bo tak jak mówię wielokrotnie, volume jest wyznacznikiem tego, co się wydarzy, spodziewalibyśmy się, że ten szczyt fali B jest w stanie pójść tutaj między poziom siedemnaście tysięcy a siedemnaście tysięcy trzysta, tak? Ja nie jestem w stanie sprecyzować dokładnie, gdzie to będzie, dlatego też, że to jest tylko trzysta dolarów, tak? To jest tylko, tylko przestrzeń rzędu trzystu dolarów i jest to bardzo, bardzo ciężko tutaj określić. Oczywiście, jeżeli zobaczymy odbicie do poziomu siedemnaście tysięcy, do naszego trzysta osiemdziesiąt dwa, jest to krótki, delikatny, nawet nie wiem, czy można to nazwać impuls, ja bym nazwał to odbiciem. Ciężko nazwać taki wzrost impulsem, tym bardziej, że nie ma struktury impulsywnej. Także myślę, że te poziomy między siedemnaście tysięcy a siedemnaście tysięcy trzysta są jak najbardziej tutaj na kartach. I kolejnym ruchem moim zdaniem będzie tutaj kontynuacja tej korekty, tak? Tak, tak mi tutaj wychodzi z tej struktury krótkoterminowej. I jak zobaczymy sobie na kontynuację tej korekty fali C, spodziewalibyśmy się dojścia do poziomu tutaj piętnaście siedemset, tak? Oczywiście jest to struktura, na którą patrzymy w tym momencie. Jeżeli ktoś będzie oglądał ten filmik za dwie, trzy, cztery godziny, wiadomo, że będzie mądrzejszy niż ja, bo ja nie widzę tego, co się wydarzy zaraz. Warto podkreślić, że jest dwudziestego grudnia, jedenasta w Polsce, kiedy to nagrywam. Jednak tutaj z perspektywy struktury spodziewam się odbicia, z perspektywy tutaj struktury krótkoterminowej spodziewam się odbicia. Potencjalnie patrzymy na poziomy tutaj właśnie między, między siedemnaście tysięcy, szesnaście dziewięćset, szesnaście dziewięćset a siedemnaście trzysta, tak? I po tym spodziewałbym się kontynuacji tutaj tego ruchu A B C w dół, ok? Jeżeli przejdziemy sobie na interwał jednodniowy, pamiętacie, rozmawialiśmy tutaj o tych kanałach wzrostowych, które ostatecznie kończyły się jako formacja Rising Wedge. Przypominam, że formacja Rising Wedge bardzo często powstaje na skutek kanału wzrostowego, który utracił volume, tak? Co oczywiście widzicie, zaczynamy bardzo duże ruchy, bardzo duże swingi, ostatecznie tracimy to nasze momentum i po prostu spadamy w dół. Warto podkreślić, że obecny kanał wzrostowy, który mieliśmy tutaj, który również zamienił się w tą formację Rising Wedge, również doszło tutaj do breakoutu w dół. Nasz cel techniczny jest na poziomie piętnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt z perspektywy dniówki, co niejako zlewa się tutaj z naszym poziomem jeden sześć jeden osiem z perspektywy krótkoterminowej, tak? Także tutaj patrząc na strukturę wykresu, moim zdaniem w pewnym momencie po dokończeniu tej, tego odbicia tutaj dokończymy tą strukturę. Ona oczywiście nie musi zamknąć się co do joty piętnaście tysięcy siedemset dwadzieścia dziewięć, tak? Może być to sto dolarów niżej, dwieście dolarów niżej, dwieście dolarów wyżej. No tutaj oczywiście nie jesteśmy w stanie przewidzieć tej siły sprzedażowej. Kontynuując na, jed-, na jednodniowym interwale, e, widzicie, że w perspektywie prowzrostowej wciąż mamy tutaj problem. Wprawdzie nasze, dzien-, nasze dzienne momentum, czyli nasz tutaj dzienny stoch R S I, o którym mówiłem, że musi skorygować, w końcu skorygował. Wprawdzie ta korekta nie była aż tak duża jak spodziewana. Nie ma volume, ok, nie ma co tutaj ukrywać, że nie ma volume. W każdym razie ten problem mamy krótkoterminowo z głowy i ostatecznie tutaj myślę, że po dokończeniu, po dokończeniu tego ruchu, przepraszam, po dokończeniu tego ruchu A B C możemy zobaczyć później wybicie, tak, żeby ta, ta dniówka, żeby ta dniówka mogła nam znowu powstać tutaj z kolan. Oczywiście jeżeli ta fala B będzie dłuższa, to to jakby rozwiąże problem tego, że nasza dniówka w tym momencie jest nisko, tak? Jednak dochodzimy do tego, o czym chciałem powiedzieć przed chwilą. Jak zobaczycie sobie tutaj, nasza średnia krocząca dwudziestka i pięćdziesiątka na dziennym interwale będzie działać tutaj jako wyraźny opór, tak? Także warto to też mieć na uwadze. Nasza dzienna dwudziestka jest na poziomie siedemnaście tysięcy, zaś pięćdziesiątka siedemnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt. Także jest to idealnie ten przedział, o którym rozmawialiśmy tutaj z perspektywy krótkoterminowej, że spodziewamy się tej fali B, iż może dojść między poziom tutaj szesnaście tysięcy dziewięćset, siedemnaście tysięcy a siedemnaście tysięcy trzysta, tak? To niejako składałoby się w jedno całość, jeżeli porównamy do siebie tutaj interwał średnio długoterminowy, jakim jest interwał dniowy, i tutaj perspektywę krótkoterminową. Jak już jesteśmy na tym dziennym interwale, to chciałem Wam pokazać coś, co bardzo często widzę jest mylone, tak? Mianowicie osoby widzą kanał wzrostowy, ok, kanał wzrostowy, taki jak na przykład był tutaj, tak? Taki jak na przykład był tutaj, ok? I osoby widzą ten kanał wzrostowy, ten kanał wzrostowy, ten kanał wzrostowy, ten kanał wzrostowy i ten kanał wzrostowy i myślą, że już lecimy do nieba, ok? Ok, któryś kanał wzrostowy w końcu y, pójdzie, że tak powiem, na przekór i wybije do góry. Jednak musicie zrozumieć, że kiedy nie ma volume, te kanały wzrostowe bez volume, które ostatecznie zamieniają się w tą niedźwiedzią formację Rising Wedge, to jest po prostu kanał, który, tak zwany, który doprowadza do dystrybucji, tak? My chcemy zobaczyć taką formację. My chcemy zobaczyć formację akumulacyjną, ok? A nie dystrybucję. Po każdej dystrybucji mamy wyprzedaż, ok? Także coś, na co ja patrzę w obecnej chwili, to jest taka formacja. Chciałbym zobaczyć jakieś większe oznaki takiej większej formacji akumulacyjnej. I tak samo tutaj latem dwudziestego pierwszego roku, kiedy korygowaliśmy z pierwszego szczytu, rozmawialiśmy tutaj ze znajomymi, mówię hola hola, mówię, mamy tutaj fajny, mamy tutaj fajny kanał akumulacyjny, jeżeli utrzymamy kluczowe wsparcie, będzie jeszcze wybicie, ok? No i niejako te przypuszczenia się wtedy potwierdziły. I tak jak Wam mówię, to są kanały dystrybucyjne, kiedy dochodzi do pompy i wyprzedaży, tak? Czyli jest to zwykła, zwykła tutaj dystrybucja. I teraz może przejdźmy do tego, kto sprzedaje, kto kupuje, bo też o to pytaliście. Na obecną chwilę wygląda na to, że wciąż duzi gracze sprzedają, średni gracze zaczęli akumulować albo nic nie robią, a mali gracze też kupują na umór. <clears throat> I teraz tak, osoby, które mają mniej niż jednego bitcoina, cały czas akumulują. Widzicie ten paraboliczny wzrost tutaj, tak? Osoby, które mają od jednego do dziesięciu bitcoinów, również bardzo mocno zaczęły tutaj akumulację, tak?
Osoby, które mają między dziesięć a sto bitcoinów, również podjęły tutaj dynamiczną akumulację. Osoby, które mają od stu do tysiąca bitcoinów, one niejako nie przejawiają jakiejś większej aktywności. Ja się zawsze zastanawiam, czy te portfele, które mają między sto do tysiąca bitcoinów, czy to nie są takie przejściowe portfele. Co zna-, co to znaczy? To znaczy, że więksi gracze, którzy mają od tysiąca do dziesięciu tysięcy bitcoinów, oni jakby rozdzielają tutaj te swoje wartości bitcoinowe na kilka mniejszych portfeli. I zawsze wydaje się, że ci posiadacze od stu do tysiąca bitcoinów, oni niejako mają, idą tak flat, tak? Mają w pewnym momencie jakieś tam wzloty i upadki, ale przez bardzo długi czas nie mają większych zmienności, tak jak to widać podczas tej akumulacji czy podczas tej dystrybucji, tak? Widzicie, że ci, co mają między tysiąc a dziesięć tysięcy bitcoinów, bardzo mocno tutaj uszczuplają swoje pozycje, tak? Także na obecną chwilę moim zdaniem wciąż widać, widać to, że mniejsi gracze i teraz już średni gracze też zaczęli akumulację, bo do tej pory widzieliśmy tylko szprotki, rybki i tak dalej, które akumulowały, przepraszam. Teraz do tej akumulacji dołączyli też gracze, którzy mają między dziesięć a sto bitcoinów, tak? Docelowo chcielibyśmy zobaczyć też dużych graczy, którzy zaczną akumulację, jednak na obecną chwilę tego moim zdaniem nie widzimy. I teraz tak, kanały dystrybucyjne, o których przed chwilą powiedziałem. Kiedy macie lokalny dołek, <clears throat> ok, po którym tworzy wam się ten kanał wzrostowy, to są miejsca, w których właśnie te wieloryby odsprzedają swoje bitcoiny do tak zwanych szprotek, rybek, jakkolwiek chcecie to nazwać, tak? Małych graczy. Bo duży zawodnik wychodzi z tej pozycji, na, wchodzi w tą pozycję na dole, jeżeli akumuluje, i wychodzi tutaj u góry, dlatego nazywa się to dystrybucją, tak? A mali gracze, którzy wchodzą już w połowie pompy, myślą, że lecą do nieba i że hossa zacznie się za tydzień, oni tutaj akumulują. Oczywiście nie wszyscy, bo niektórzy mają perspektywę długoterminową i tak naprawdę nisko im to leży, czy oni kupią za siedemnaście, szesnaście, piętnaście czy dwadzieścia dwa, tak? Ja w drodze w dół kupiłem za dwadzieścia dwa, za dwadzieścia, za osiemnaście, teraz za piętnaście i pół i tak prawdę mówiąc też mi to nisko leży, że za tyle kupiłem, bo patrzę na perspektywę długoterminową. Jednak rozpatrując tutaj ruchy średnio długie, długoterminowe i krótkoterminowe, tak mniej więcej to wygląda, tak? Że każdy kanał dystrybucyjny kończy się wyprzedażą.
Dobra, przeczyśmy sobie to. Mam nadzieję, że jest to, mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Na chwilę możemy wskoczyć jeszcze na dominację Bitcoina. Widzieliście w ostatnich dniach, że alty dostały mocno po głowie. Oczywiście są takie alty jak N I R, Filecoin czy też Flow, które były tutaj częścią funduszu D C G i oni zdecydowali się uszczuplić swoje torby, tak? Także oczywiście spadki na tych trzech, może nie tylko na tych, ale głównie na tych trzech protokołach, które widziałem, mieliśmy duże spadki, tak? Szczególnie było to widać na czy na Nirze, czy też właśnie na Filecoinie, które ja osobiście akumuluję. I tutaj jakby ta dominacja nie miała wielkiego wpływu na ten ogromny spadek, tylko to, że po prostu fundusz inwestycyjny pozbył się swoich toreb, akurat tych dwóch i jeszcze kilku innych projektów. Jednak w ostatnich dniach widzieliście też inne projekty, które dostały mocno po głowie, tak? Wydaje mi się, że Algorand był w bardzo dobrej cenie, Chainlink był po raz kolejny w bardzo dobrej cenie. Jest wiele projektów, które wczoraj, chociażby Cardano było wczoraj w bardzo dobrej cenie. Czemu tak się dzieje? Widzimy w końcu <clears throat> tą wzrastającą dominację Bitcoina, tak? Poruszałem temat, czym jest dominacja Bitcoina, jak, jak działała w przeszłości, jak powinna się zachować teraz moim zdaniem. Także jeżeli kogoś interesuje temat dominacji Bitcoina, jest filmik na moim kanale, który się nazywa Dominacja Bitcoina, czym jest. Zapraszam do obejrzenia. Moim zdaniem zaczynamy widzieć początek tego ruchu do tej górnej strefy, tak? I, i myślę, że prędzej czy później ta dominacja Bitcoina tutaj wzrośnie, co oczywiście będzie wiązało się z tym, z tym, że jak osiągniemy poziom czterdzieści pięć, czterdzieści siedem czy czterdzieści osiem procent na dominacji, chociaż to czterdzieści osiem procent wydaje mi się mało realne, chyba że będą twarde regulacje, które docisną, docisną poszczególne alty, to oczywiście ludzie uciekną do Bitcoina, co będzie też równoznaczne z tym, że wzrośnie tutaj dominacja Bitcoina względem altów, ale myślę, że te poziomy czterdzieści pięć do czterdziestu siedmiu procent są jak najbardziej realne, tak? Także oczywiście lokalny wzrost dominacji Bitcoina będzie powodował to, że wasze alty będą w jakiś sposób dociskane do ziemi, tak? Także to, że cena na danym alcie spada, to wcale nie znaczy, że musi być coś z nim nie tak, bo może być po prostu w danej chwili albo wyprzedawany przez fundusz, który w niego zainwestował w pewnym momencie i vesting im się skończył, albo po prostu może dochodzić tutaj znowuż do, do wzrostu dominacji Bitcoina, tak? I te alty wtedy delikatnie, niektóre delikatnie, niektóre mocniej dostaną po głowie. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był to wartościowy update. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Dziękuję Wam za oglądanie. Miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!